Widzieliście coś takiego w social mediach? Że kobieta mówi, mąż mi zmarł od środków dopingujących, od sterydów. No nie. Dlaczego tego nie powie? No bo wyjdzie, że był narkomanem. Czego się bierze, że tak ludzie źle kończą? To jest do was pytanie. Już kilkukrotnie poruszaliśmy ten temat. Ale ona pewnie była u szamana internetowego i się dowiedziała, że Ozempic jest super. Może nawet jej załatwił spod lady. Ty jesteś jeszcze od wczoraj pod wpływem? W to bym nie wierzył. W to bym nie wierzył. Mu nie uwierzę w ani jedno słowo. On kłamał na temat mojej żony. Przestrzeganie przed Ozempikiem, który zdobywa popularność jako lek na schudnięcie. Znajoma brała Ozempic i skończyło się to bardzo mocnymi bólami kości ogonowej. Dobrze, że to szybko zostało odstawione. A najgorsze jest to, że ludzie, którzy naprawdę potrzebują tego leku na cukrzycę, mają wielkie problemy z dostępnością tego leku przez ludzi, którzy chcą po prostu schudnąć bez robienia diety czy chodzenia na siłownię. Od początku 2021 się zaczęło. 73% sprzedawanych Ozempików było bez recepty, czyli nie chorujących na cukrzycę. Sygnatura czasowa w linku oznaczona 9:37 do 10:42. Zobaczmy. 9:37.
To choroba refluksowa przełyku, kamienie żółciowe, zapalenie żołądka, a w pojedynczych przypadkach nawet ostre zapalenie trzustki. Ta dziewczyna nabawiła się ogromnych problemów i prawdopodobnie konieczności leczenia do końca życia.
No to zrąbała sobie po prostu zdrowie i przez głupie rady szamanów. Dlatego ja wam powiedziałem, z czego to się bierze? Jak myślicie, z czego to się bierze, widzowie? Z czego się bierze, że tak ludzie źle kończą? To jest do was pytanie. Już kilkukrotnie poruszaliśmy ten temat. Co jest, można powiedzieć, że takim centrum tego problemu? Jak myślicie? Ludzie chcą efekt, ale nie włożyć pracy? No, ale Arnisek, kto jest problemem? Może tak. Z głupoty, zgadza się. Ja wam powiem, co ja uważam, czy się zgodzicie. To jest przede wszystkim z niedobierania źródeł informacji. Z niewłaściwego dobierania źródeł informacji. Więc jeżeli ktoś dobiera z niewłaściwych źródeł informacji, wchodzi, posłucha jakiegoś idioty i zaczyna to stosować. Bo gdyby ktoś przyszedł do mnie na kanał, zobaczcie, jak to mogło się inaczej skończyć dla tej dziewczyny. Gdyby przyszła do mnie na kanał i przesłuchała chociaż jednej transmisji, to często mówiliśmy o Ozempiku, że jest niebezpieczny, żeby tego nie robić. Ale ona pewnie była u szamana internetowego i się dowiedziała, że Ozempic jest super, może nawet jej załatwił spod lady.
W niewłaściwym miejscu szukała informacji. Gdyby przyszła do mnie, znalazłaby informację dieta, trening. Poszła do jakiegoś szamana i znalazła drogę na skróty. Więc po prostu niewłaściwe dobieranie informacji. Słuchasz gościa, tak jak wcześniej Wrzosek. No co osiągniesz u takiego Wrzoska, który ci pokaże jakiś deser, po którym będziesz ważył 120 kg? No co osiągniesz tym? Że jednym takim deserem wrąbiesz w siebie, nie wiem, z 800 kalorii albo i więcej. Co tym osiągniesz? No nic. A co osiągniesz, jak przyjdziesz do mnie na transmisję? Ja ci powiem o zbilansowanej diecie. U mnie na kanale mówię o produktach nieprzetworzonych, pokazuję zakupy, jak robię. Ktoś powie, kurczę, no gdybym skorzystał z jego rad. Tylko i wyłącznie. Trening. Przecież mówi, wszystko daje jak na tacy. A ja idę do idioty, no. I robię sobie krzywdę. O co tutaj chodzi? I dalej mam te klapki na oczach. Wiecie, co jest najlepsze, nie? Skąd wiesz, że masz dobre informacje? No przez tyle lat. Michał, to było najgłupsze pytanie, jakie tutaj dzisiaj zostało zadane. Są sprawdzone informacje przez tyle lat. No zobacz, ile ja mam przemian, no stary. No wejdź do mnie na kanał, no zobacz. Wejdź do mnie na Instagram. Stary, skąd ty żeś się wziął? Ty spod kamienia gdzieś uderzyłeś? Ty jesteś jeszcze od wczoraj pod wpływem? No chłopie, no zobacz, ile ja mam przemian, ile ja ludzi prowadzę. Ja mam najwięcej przemian w Polsce. No zobacz, co się dzieje. To są ludzie, którzy korzystają z mojej rady. Zobacz ludzi, którzy się wypowiadają, jak zakupili mojego cookbooka, jak wyglądają. Oni mają problemy ze zdrowiem? No nie, no zobacz. Każda sylwetka, każda świetna. Chłopie, no zobacz, co się dzieje. No to są ludzie, którzy nie bawią się w ozempiki, nie bawią się w jakieś koktajle, w jakieś puddingi proteinowe, w jakieś lody, w jakieś maliny, jedz ile chcesz, w jakieś desery. No to są ludzie, którzy korzystają z moich rad, ja ich prowadzę. No to co ty? Takie pierdoły tutaj napisałeś. Skąd wiesz, że masz rację? No spójrz na mnie. Tak wygląda człowiek, który nie ma racji? Człowiek, który ćwiczy 26 lat bez środków dopingujących, tak wygląda? Który nie ma wiedzy, nie ma doświadczenia? No to się wzięło z mojego doświadczenia. No zobacz, każdy jeden podopieczny. No i gościu po 40 grubo. Zobacz, co się dzieje. Człowieku, teraz masz wybór. Albo przychodzisz do mnie, albo marnujesz sobie zdrowie i w konsekwencji życie u jakiegoś idioty. No tylko, że trzeba być rozsądnym człowiekiem. Zobacz, jak gościa ładnie wyprowadziłem. Zobacz, to jest na moim cookbooku. Widzisz, co się stało? On kupił mojego cookbooka. Ten człowiek. Zobacz.
Jaka przemiana. Chłopie. No co ty? Zobacz, co się dzieje. Bez żadnego Ozempiku, bez żadnych koktajli. Po prostu, no znam się na fachu. Zobacz tutaj gościa. Jest gość już starszy. Zobacz, jaki miał brzuch. Zobacz tutaj, prawie six-pack widać. Ty jeszcze chcesz mi zadać pytanie, skąd ja wiem, że to jest dobre? Skąd wiesz, jak wyglądam? Nie wiem, wyglądasz jak jakiś farmazoniarz. Przecież nawet nie masz swego zdjęcia. Jakbyś wyglądał dobrze i się tego nie wstydził, to byś miał swoje zdjęcie. Zwłaszcza jak zadajesz to pytanie. No stary. No to pokaż, jak wyglądasz. Z chęcią zobaczymy. Wrzuć na Discord. Wrzuć na Discord, zobaczymy, jak wyglądasz. No bo jak ja nie wiem, jak ty wyglądasz, to nam wszystkim pokaż, jak wyglądasz, że ty jesteś super, mega szczur i masz doświadczenie większe niż moje i ty wiesz, ja nie wiem. Ja nie wiem, ty wiesz. No udowodnij mi to, że to ty wiesz. No podejrzewam, że wyglądasz tak jak ja, albo nawet lepiej. No czas na pożegnanie, no bo no oczywiście, że czas na pożegnanie. No bo chodzi o to, że jak tylko zapytamy o twój wygląd, a sam zasugerowałeś, no to czas na pożegnanie. Bo nie wyglądasz. <laughs> Nie wiem, jak możesz wyglądać. 120 kg na kanapie akurat jesz chipsy i popijasz piwem? W jednej dłoni trzymasz smartfon i ubolewasz po rozstaniu z dziewczyną, z żoną? Podejrzewam, że tak to może być. Nie, on napisał już, że nie chce dyskusji. On chyba już nie chce dyskusji. Przechodzimy do tego materiału.
Zaczęło się w ogóle od tego, że to chciałam schudnąć. No i usłyszałam o pewnym leku. Kardashianki, no po prostu wszystkie gwiazdy to biorą. Schudłam w półtora miesiąca, w niecałe 2 miesiące 20 kilo prawie. Zaczęłam wymiotować. U mnie to trwało cały czas, non stop. W ciągu miesiąca była u mnie 4 razy karetka. Najgorszy czas w życiu, naprawdę najgorszy czas w życiu, najgorszemu
Ale że ogólnie w to brnęła. 4 razy karetka była, jeszcze dalej w to brnęła. Że takiego zaparcia w diecie nie miałaś, tylko w Ozempiku. Kurczę, że takie zaparcie miała we wbijaniu Ozempiku, a nie w diecie. To jest fenomen, nie?
wrogowi tego nie życzę. Nic nie pomagało, totalnie nic. Nie mogłam wziąć telefonu do ręki, bo ja widziałam podwójnie. Wyszło ogromnie powiększone te enzymy trzustkowe. Tutaj grozi sepsa, idiopatyczne zapalenie trzustki, zapalenie żołądka i dwunastnicy, ostre zapalenie żołądka, ostre obrzękowo-śródmiąższowe zapalenie trzustki. I nikt się do tego nie przyznaje, a pełno osób to bierze. Lekarz, który mnie prowadził, mówi,
No ale jak mają się przyznawać, kiedy ktoś zrobi z siebie idiotę, koleżanko? Kinga chyba, tak? Jak ktoś ma się przyznać, to jest tak samo jak u kulturystów.
To zrobi sobie ktoś krzywdę sterydami, no to przecież ciężko jest mu powiedzieć, zwłaszcza jak to są tacy farmazoniarze, którzy robią wszystko najlepiej, to ciężko jest mu powiedzieć, że zrobiłem sobie sam krzywdę, bo ktoś powie, stary, to bardzo mocno podważa twój autorytet. Bo jak ty sobie sam zrobiłeś krzywdę, brałeś jakiś syf z internetu, ktoś cię na to namówił, zrobiłeś sobie krzywdę, to jest duże prawdopodobieństwo, że zrobisz krzywdę swojemu podopiecznemu. Wiecie, o co mi chodzi? Ktoś powie, no stary, to jesteś człowiekiem, któremu nie można zaufać. Jak ty sam o swoje zdrowie nie potrafiłeś zadbać, to jak ty masz zadbać o podopiecznego? To jest żałosne. Dlatego nikt się do tego nie przyzna. Dlatego ludzie się nie przyznają, że o, mąż mi zmarł, mówi kobieta. Widzieliście coś takiego w social mediach? Że kobieta mówi, mąż mi zmarł od środków dopingujących, od sterydów. No nie. Dlaczego tego nie powie? No bo wyjdzie, że był narkomanem. Aha, był uzależniony od środków. No to narkoman wbijał. Igły strzykawki. W Anglii sterydy to jest klasa narkotyków. Aha, no to narkoman. No i takie są fakty. Aha, no to brał i się zabił sam. No to nie, to się ukrywa. Wrodzona wada serca. No ciężko jest się przyznać. No ktoś sam siebie doprowadził do najgorszego. Tutaj prawie nie straciła życia. Karetka jeździła, a ta dalej uparcie to robiła. No jeszcze ma odwagę się przyznać. Chyba jako jedyna. Ale kulturyści to tchórze. Straszne tchórze. Nikt z nich się do niczego nie przyznał. Nikt. Michałowi Karmowskiemu klatka się sama zrywała. Później po szpitalach jeździł, bo źle się czuł. Oczywiście nie od sterydów. Dopiero teraz gdzieś tam na podcaście mówił, że zrujnował sobie zdrowie sterydami. Ale to po jakim czasie?
Mówił po prostu, że tyle kobiet trafia i ma rozwaloną trzustkę do końca życia, po właśnie tym leku na cukrzycę, bo chciał się szybko odchudzić.
Część lekarzy ostrzega, że nie jest to lek dla każdego.
Tutaj Głodny Wiedzy napisał, na tej samej zasadzie wszystkie grzyby świata są jadalne, ale niektóre tylko raz. Dokładnie. Bardzo dobre przyrównanie tutaj dałeś.
Inni lekarze i dietetycy kliniczni, przepisując recepty, mówią, że pacjenci wręcz całują ich po rękach. Co jest prawdą? Posłuchajcie tego.
Zapalenie trzustki i rak trzustki. Te leki zwiększają ryzyko wystąpienia tych dwóch chorób.
A teraz tego.
Może wywołać, a może raka trzustki albo przewlekłe zapalenie trzustki. Nic się nie potwierdziło.
Znaczy, powiedzmy tak, bo to, że to może wywołać, to może wywołać wszystko. Bo tutaj macie problem z lekiem, który nie jest do końca przebadany. I to może wywołać wszystko.
Autentycznie. Tak jak peptydy, które są proponowane, mimo tego, że ten Ozempic jest najbardziej przebadany, to tak jak te peptydy są proponowane, które mają szczątkowe badania, niektóre żadnych badań, to może to wywołać wszystko. Łącznie ze śmiercią. Ale i tak ludzie to biorą. Tyle mamy nierozsądnych ludzi, że się łapią na te farmazoniarskie reklamy. A kto jest odpowiedzialny? Ci, co reklamują i social media, które na to pozwalają. Między innymi YouTube też, platforma YouTube, która zezwala na reklamę peptydów u siebie, często reklamę sterydów. No, social media. Ci właśnie giganci. Meta, Google, a więc Facebook, inaczej chyba Alphabet to się nazywa. No oni są odpowiedzialni. Pełna odpowiedzialność na nich ciąży. Bo nikt tego nie banuje, tych kanałów. Taka jest prawda.
Mniej udarów zawałów, wyhamowanie przewlekłej choroby nerek. Jak to działa w tych nerkach, to my naprawdę do końca nie wiemy, ale najwyraźniej działa.
I jeszcze tego.
Odnotowano groźne zapalenia nerek. Są też pewne przesłanki, że w szerszej perspektywie może przyczyniać się do
W to bym nie wierzył. W to bym nie wierzył. Mu nie uwierzę w ani jedno słowo. On kłamał na temat mojej żony. On kłamał na temat mojej żony, na mój temat pomawiał mnie ten człowiek. Ten człowiek po prostu pomawia w social mediach. To jest Mikołaj Nowak, on pomawia w social mediach ludzi. Na jednym ze swoich materiałów pomawiał mnie bezczelnie. Mówił, że wybrał jakiś fake screen i mówił, że moja żona napisała rzekomo, że mam jakieś spotkanie z Jerzym Ziębą, ale nawet nie zobaczył, że moja żona w nazwie nie ma polskich znaków, a na tym fake screenie były polskie znaki. Więc to jest farmazoniarz, oszust, pomawiacz największy. Zero zasad, pomawiacz.
powstawania nowotworów tarczycy.
Naprawdę można oszaleć. To wszystko są wypowiedzi lekarzy. Historia
O, ja bym się trzymał z daleka, on nie jest żadnym lekarzem. I mówię to teraz z pełną odpowiedzialnością. On nie jest żadnym lekarzem. Widziałem na to screeny. Widziałem screeny, że nie jest żadnym lekarzem. Jeszcze gorsze screeny na jego temat widziałem. To pewnie jest prawda.
nauczyła nas jednak, że zdarzali się lekarze zachwalający jakieś leki czy metody leczenia, które ostatecznie okazały się szkodliwe. Powody
I Maciek napisał, pokaż. Jak zrobię, to pokażę. Jak zrobię ten lewy screen, tak jak on zrobił na temat mojej żony, to pokażę. To jutro pokażę, Maciek. Może być, że jutro pokażę ten screen lewy na niego? W Paincie mogę zrobić? I pokażę to bez żadnego problemu. Na jego screeny pokażę. Bez żadnego problemu.
mogą być różne. Albo sami w to wierzyli, opierając się na konkretnych badaniach, albo niestety na niektórych mogły wpływać na przykład koncerny farmaceutyczne. Tak wypowiada się dr Elizabeth Grant z Nowego Jorku, gdzie mają już nieco dłuższą historię z Ozempikiem. Jest
No tak, tam już ma pewnie, bo zresztą tam pewnie już na potęgę lecą ten Ozempic. A tam wiecie, w Stanach to jest straszny problem z tym. Tam myślą, że fast foody Można powiedzieć, że fast foody przestrzelą Ozempikiem. <laughs> Przebiją fast foody Ozempikiem. Pewnie najpierw lecą fast foody, a później Ozempic idzie.
Jest to dyplomowany lekarz specjalizujący się w chorobach narządów wewnętrznych.
Jest ostrzeżenie w czarnej ramce dotyczące określonego typu raka tarczycy. Pochodzi ono z trzustki, może być ciężkie i może być śmiertelne. Nie jest jasne, jaki jest mechanizm tej możliwej komplikacji. Nie jest również jasne, czy ma to jakiekolwiek implikacje dla raka trzustki w dłuższej perspektywie, ale niezależnie od tego, jeśli masz historię zapalenia trzustki lub jeśli rozwinie się ono podczas przyjmowania tego leku, powinieneś go odstawić i nigdy go ponownie nie przyjmować.
Zdarzają się nawet skrajnie negatywne opinie, jak ta założycielki Organizacji Praw Człowieka.
Ja wam mówiłem, jeszcze raz powtórzę, że koleżanka znajomego brała. Z tego co pamiętam, chyba ten miała. Z tego co pamiętam, chyba ten mi pokazywała. I brała to i ja mówię do niej, od razu powiedziałem, jak zaczynała to brać, to ja mówię do tego przyjaciela, to jest taki mój bliski przyjaciel, mówię do niego, ty posłuchaj, mówię, weź uważaj, mówię, bo to wiesz, to nie jest zbyt dobre, nie? To mówię, różne skutki uboczne mogą potem być. On mówi, no ona mówi, że szukała w internecie, że to jest dosyć mocno przebadane. Ja mówię, wiesz, trochę przebadane jest, mówię, bo jest to używane jako lek dla cukrzyków, ale mówię, wiesz, jak ona będzie to walić w takich dawkach, jak opowiada tutaj, czy ktoś jej te dawki ustalił, no to wiesz, to może być szkodliwe. Autentycznie minęło chyba 3 tygodnie od tego, co z nim rozmawiałem. Powiedział, ty Patryk, wiesz co? Co to może być? Tak mocno kość ogonowa boli moją żonę. A ja mówię, ale o treningu? On mówi, no właśnie nie wiem, czy na treningu nadwyrężyła. Ja mówię, no wiesz, jak nadwyrężenie na treningu, to zaraz przejdzie za kilka dni, nie? Mówię, to nie ma co się martwić, tylko trochę poczekać, nie? Mówię, to nie ma żadnego problemu. 2 tygodnie minęło, on mówi, ty, coraz mocniej ją to boli. Poszła do lekarza, lekarz zadaje pytania, ona mówi, że Ozempic, on mówi, no to jest jeden ze skutków ubocznych. No i wyobraźcie sobie, że to by się pogorszyło. Może jakieś zapalenie by się wdało. Cholera wie. Że to nie są, wiecie, rzeczy, to nie są cukierki.